Miała baba kokocika, miała baba kokocika, tulitą fajtą, tulitą fajtą kokocika. Wraziła go do chlewika, wraziła go do chlewika. Tulitą fajtą, tulitą fajtą do chlewika. Ten kokot miał piękne piórka, ten kokot miał piękne piórka. Tulitą fajtą, tulitą fajtą, piękne piórka. Kosiu, kosiu, kosiany, pojadziemy do mamy, a od mamy do taty, tam jest piesek kudłaty. Posadzą nas na stoliczku, dają chleba po kraiczku, ze solą, ze solą, a się krówki pocielą. Ze solą, ze solą, a się krówki pocielą. Kosiu, kosiu, kosiany, pojadymy do mamy, a od mamy do taty, tam jest piesek kudłaty. Posadzą nas na stoliczku, dają chleba po kraiczku, ze solą, ze solą, a się krówki pocielą. Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za Idą chłopcy malowani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani, chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojenku ładnie, kto Boga uprosił? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Kozali mu kury na... Nie. Co za koza, co za koza z barkowego, kieże się przestraszył koprucha biednego, kieże się przestraszył koprucha biednego. Kozali mu kury na pazarona zapłocił, kokotros zagdako, jędra się przewrócił, kokotros zagdako, jędra się przewrócił. Kozali mu koza wygnać na łąka nad rzeką, kozioł rozseweknął, już jędra uciekał, kozioł rozseweknął, już jędra uciekał.
Dziękujemy serdecznie naszym małym artystkom z przedszkola w Bełku oraz ich opiekunkom. Szanowni Państwo, w imieniu gospodarzy dzisiejszego wydarzenia, Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Wsi Bełk oraz Parafii Rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętego Jana Sarkandra w Bełku, serdecznie witam na konferencji popularno-naukowej zatytułowanej Kościół, cmentarz, nasze dziedzictwo. Drodzy Państwo, okoliczności tego spotkania są naprawdę wyjątkowe. To dla nas ogromny zaszczyt, ale również wielka radość, że możemy się z Państwem spotkać we wnętrzu tej przepięknej świątyni. Konferencja stanowi zarazem podsumowanie projektu Cmentarz przy zabytkowym kościele z osiemnastego wieku – Nasze wspólne dziedzictwo, na realizację którego Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Bełk pozyskało środki finansowe z Narodowego Instytutu Dziedzictwa oraz Gminy i Miasta Czerwionka-Leszczyny. Drodzy Państwo, mam zaszczyt powitać wszystkich gości przybyłych na dzisiejszą konferencję. Witam burmistrza Gminy i Miasta Czerwionka-Leszczyny Wiesława Janiszewskiego. Witam radnego Sejmiku Województwa Śląskiego oraz pełnomocnika do spraw planowania, rozwoju i gospodarki w tutejszym Urzędzie Miasta Grzegorza Wolnika. Witam wicestarostę powiatu rybnickiego Marka Profaskę. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Czerwionce-Leszczynach Bernarda Strzodę. Witam radną Stefanię Szyk. Witam doktora Bogdana Klocha, dyrektora Muzeum w Rybniku. Witam dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Czerwionce-Leszczynach Mariolę Czajkowską. Witam dyrektor Szkoły Podstawowej w Bełku Krystynę Janiszewską. Witam dyrektor przedszkola w Bełku Stefanię Baluch. Witam Lucynę Król, naczelnik Wydziału Planowania Przestrzennego w Urzędzie Gminy i Miasta Czerwionka-Leszczyny. Witam Ewę Caban i Irenę Kontny z Regionalnego Instytutu Dziedzictwa w Katowicach. Witam siostry służebniczki Najświętszej Maryi Panny. Witam serdecznie dziennikarzy, dziękujemy Państwu serdecznie za obecność. Oczywiście są z nami także organizatorzy dzisiejszej konferencji, a zarazem inicjatorzy tego wspaniałego, wartościowego projektu. Witam prezes Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Wsi Bełk Jolantę Szeję. Witam księdza proboszcza Konrada Opitka. Witam księdza wikariusza Cezariusza Wale. Witam wiceprezesa stowarzyszenia, a zarazem koordynatora projektu Michała Stokłosę. Serdecznie witam wolontariuszy, którzy zaangażowali się w ten projekt i wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania.
Drodzy Państwo, na początek garść informacji na temat przebiegu dzisiejszego spotkania. Konferencja będzie składać się z czterech referatów. Cmentarz przy zabytkowym kościele z osiemnastego wieku, nasze wspólne dziedzictwo Michała Stokłosy. Cmentarz w przestrzeni cywilizacji chrześcijańskiej dawnych wieków doktora Bogdana Klocha. Nagrobne motywy symboliczne na przykładzie starego cmentarza w Bełku Ewy Caban. Kościół w Bełku, jego wystrój i wyposażenie na tle drewnianych świątyń górnośląskich Ireny Kątny. Jak wspomniałam, jako pierwszy głos zabierze Michał Stokłosa. Jego referat będzie stanowił podsumowanie projektu, a w dalszej części także podziękowanie dla wszystkich zaangażowanych w to działanie. Zapraszam serdecznie Michała Stokłosę.
Tak, bardzo dziękuję, Leniu. Dzień dobry Państwu. Tak, ja przedstawię krótkie informacje na temat projektu, co tam się działo, co żeśmy zrealizowali. Natomiast druga część te, tego wystąpienia, no to jest forma podziękowania dla tych osób, które nas tutaj nam pomogły w realizacji. Chodzi przede wszystkim o wolontariuszy. Ja sobie tylko jeszcze puszczę prezentację. Do mikrofonu, no właśnie też. Już sobie tylko włączę tą, tą prezentację i ruszamy. No właśnie, cmentarz przy zabytkowym kościele z osiemnastego wieku, nasze wspólne dziedzictwo. Wiesz co, Leszek, ja sobie to może to będzie lepiej. E, taki nosił tytuł naszego projektu. No właśnie, cmentarz. E, no tak, pierwsze pytanie, no dlaczego cmentarz? Dlaczego zajęliśmy się cmentarzem, a nie, a nie innymi zabytkami? No powodów jest kilka. Pierwszy jest taki, jak mówimy o zabytkach w Bełku, to tylko myślimy o kościele. Ewentualnie mamy na myśli Wzgórze Lukasów, czyli Kopiec, który oczywiście sam w sobie jest zabytkiem, natomiast formalnie nie jest w rejestrze zabytków. Może później gdzieś tam wspominamy, że jeszcze jest dwór, pozostałości starego młyna dziewiętnastowiecznego. Natomiast w świadomości naszej ten cmentarz, no wiemy, że jest, tak, że jest, że okala zabytkowy kościół. Nie, niejednokrotnie koło niego przechodzimy, ale chyba większość z nas nie zdaje sobie, czy nie zastanawia się tak do końca, kto tam jest pochowany, dlaczego i tak dalej. Cmentarz z drugiej strony jest, to są tak zwane zabytki funeralne, zabytki, które No nie do końca były też traktowane jako źródła historyczne. To się tak nie do końca tak brano na poważnie. To dopiero od jakiegoś czasu się zmienia i jest bardzo duże zainteresowanie tego typu zabytkami. Bo to też jest kultura, kultura tak zwana namacalna i kultura duchowa. My zajmuje, my zajęliśmy się w tym projekcie tylko i wyłącznie tą kulturą namacalną, czyli nagrobkami, treść inskrypcji, stylem, style, jakie tutaj możemy zobaczyć, motywy, symbolika i tak dalej. Dlatego też, dlatego też cmentarz. No, chcieliśmy po, przede wszystkim przywrócić go w świadomości w społeczności lokalnej. No właśnie, ale nie moglibyśmy zrealizować tego projektu, gdyby nie dofinansowanie z zewnątrz. Udało nam się pozyskać środki z programu Wspólnie dla Dziedzictwa. Program, który jest adresowany wyłącznie dla organizacji pozarządowych. Program, który, którego operatorem, operatorem jest Narodowy Instytut Dziedzictwa z siedzibą w Warszawie, a środki na ten program z, przekazuje Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Oprócz tego w naszej gminie, czy w gminie Czerwionka-Leszczyny funkcjonuje tak zwane wkłady, Fundusz Wkładów Własnych. Co to takiego jest? Jeżeli organizacja pozarządowa zdobędzie środki spoza gminy, tak jak to było w naszym przypadku, wówczas gmina może pokryć ten wkład własny, który organizacja musi w tym danym projekcie pokryć. Nam też brakowało no, dość sporo środków, żeby w stu procentach ten projekt zamknąć. Zwróciliśmy się tutaj do burmistrza gminy i miasta o, o dofinansowanie tego projektu i tu też bardzo dziękuję burmistrzowi i także wszystkim osobom, które rozpatrywały nasz wniosek o, o zaakceptowanie go i dofinansowanie. Jak to się stało, żeśmy pozyskali te środki? Konkurs jest, znaczy ogólnie rzecz biorąc, program Wspólnie dla Dziedzictwa i te organizacje, które występują o te środki, no to jest na bardzo wysokim poziomie, bo w tym roku zdarzyło się tak, że prawie dwieście wniosków wpłynęło, z czego taki jest zapis w, w regulaminie, że może otrzymać dofinansowanie organizacja, która zdobędzie siedemdziesiąt punktów na sto. Tak się złożyło, że w tym roku aż dziewięćdziesiąt organizacji przekroczyło tę, tą liczbę punktów, tą siedemdziesiąt, wobec czego dyrektor Narodowego Instytutu Dziedzictwa zmienił zapisy i postanowił, iż od, dofinansowanie otrzymają te projekty, które otrzymały minimum osiemdziesiąt trzy punkty. Bardzo duża skala, jeżeli chodzi o ilość tych punktów w tych, tego typu projektach. I tak się złożyło, że zakwalifikowaliśmy się jako jeden, jedna z, z trzydziestu organizacji w całej Polsce. Ogromne wyróżnienie i chyba też ja, jak pisząc ten wniosek, chyba nie spodziewałem się, że uda się pozyskać te środki.
nad tego typu działaniem, bo to tak trochę nie dowierzałem, jak oglądałem te wyniki, że jednak to stowarzyszenie z Bełku jest może nie na tym trzydziestym miejscu, ale na dwudziestym którymś i przekroczyło tą magiczną liczbę osiemdziesięciu trzech punktów. No, dzisiaj spotykamy się w wyjątkowym miejscu, w, w naszym wspaniałym kościółku i na dość specjalnym wydarzeniu. Proszę sobie wyobrazić, że pisząc ten wniosek, ta konferencja miała się nie odbyć. Miało jej nie być. Mieliśmy tylko mieć spotkanie podsumowujące, gdzie zapraszamy tutaj, mieliśmy zaprosić tą całą kadrę, która realizowała ten projekt, ze względu na no, ograniczenia w budżecie. Ja, udając się w czerwcu, czyli zanim jeszcze ten projekt ruszył do muzeum w Rybniku, ponieważ ja zakładałem, że ten projekt nie może się odbyć bez współpracy z, z, z instytucjami, które mogłyby nas wesprzeć merytorycznie. Więc, więc w pierwszej kolejności udałem się do najbliższego takiego partnera, który, to czyli do muzeum w Rybniku. I tam rozmawiałem z dyrektorem o współpracy, o podjęciu właśnie współpracy w ramach tego projektu. No i tak się złożyło, że takim, można powiedzieć, inicjatorem właśnie tej konferencji jest pan dyrektor, ponieważ jak ja powiedziałem, że zrobimy spotkanie podsumowujące, on powiedział, nie, absolutnie musimy zrobić konferencję. I od tego się wszystko zaczęło. Ja też w tym miejscu chciałbym podziękować też paniom z Regionalnego Instytutu Kultury, czyli pani Ewie Caban i pani Irenie Kontny, które również podchwyciły ten temat i zgodziły się wystąpić dzisiaj. Bo tak byśmy mieli pod, zwykłe spotkanie podsumowujące, a tak mamy dość duże wydarzenie w naszej miejscowości. No właśnie, co sobie zakładaliśmy w tym zadaniu? Głównym naszym, głównym naszym celem